Dzień dobry, tu Kasia Rozbicka. Witam Cię w dwudziestym trzecim odcinku mojego podcastu Po pierwsze diagnostyka, czyli miejsca, w którym skupiam się na szeroko pojętej diagnostyce w kontekście zdrowia, odżywiania i świadomego trybu życia. Jedną z najczęściej występujących przewlekłych chorób jelit jest tak zwany zespół jelita nadwrażliwego, inaczej I B S. Szacuje się, że może ono dotyczyć od pięciu do aż dwudziestu procent populacji naszego świata. Niestety znowu najczęściej dotyczy on kobiet, ale generalnie to młodych osób między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia, co niestety widać na co dzień w mojej pracy gabinetowej. Według definicji zawartej w tak zwanych kryteriach rzymskich czwartych, I B S charakteryzuje się nadwra-, nawracającym bólem brzucha, który występuje u osoby chorej przez co najmniej jeden dzień w tygodniu przez ostatnie trzy miesiące. Takie pierwsze objawy zazwyczaj mają miejsce co najmniej sześć miesięcy przed rozpoznaniem schorzenia. Y, aby można było diagnozować schorzenie jako właśnie I B S, ten ból musi ponadto spełniać co najmniej dwa spośród trzech wyróżnionych kryteriów. On musi być związany z wypróżnieniem, ze zmianą częstotliwości wypróżnienia i ze zmianą konsystencji naszego stolca. Obraz kliniczny zespołu jelita nadwrażliwego formują nam właśnie te tak zwane kryteria rzymskie, które określają zasady rozpoznawania tego schorzenia, a także zawierają wytyczne i wskazówki dotyczące ich leczenia. E, te kryteria zostały utworzone przez międzynarodową grupę ekspertów, em, i te kryteria rzymskie czwarte, które obowiązują aktualnie, stanowią aktualizację do poprzednich wersji wytycznych, czyli kryteriów trzecich, które opublikowane były dziesięć lat wcześniej. Mm, kryteria rzymskie wyróżniają nam cztery postaci I B S na podstawie dominujących, e, u osoby chorej objawów. Mm, I klasyfikowanie schorzenia, em, przede wszystkim decyduje nam o przebiegu leczenia, e, oraz o zaleceniach dietetycznych, które będą obowiązywały w danym wypadku. Wyróżniamy następujące postaci I B S-a, przede wszystkim I B S zaparciowe, czyli sytuacja, kiedy wypróżniamy się rzadziej niż trzy razy w tygodniu. Druga, mm, wersja to I B S biegunkowe. Jest to wersja, gdzie wypróżniamy się częściej niż trzy razy dziennie. Yy, trzecia sprawa to postać mieszana I B S-a, czyli biegunki pojawiają się na przemian z zaparciami. No i mamy jeszcze postać niesklasyfikowaną, no taka, którą trudno <laughs> podciągnąć pod, e, trzy poprzednie. Mm, ból brzucha, charakterystyczny dla chorób z I B S, dla chorych z I B S-em, ma charakter stały lub nawracający i najczęściej odczuwalny jest w podbrzuszu i to z tej, e, lewej strony. Nie jest on tak silny, aby budził nas w nocy, aczkolwiek może mieć charakter ostry czy taki kurczowy. Mm, ból brzucha najczęściej, choć nie musi, e, ustępuje po wypróżnieniu.
Chorzy z postacią biegunkową I B S-a odczuwają bardzo silne parcie na wypróżnienie bezpośrednio przed samym wypróżnieniem. Te biegunki występują po posiłkach, w sytuacjach stresowych oraz najczęściej w godzinach porannych. Z kolei przy postaci zaparciowej, no to ten stolec oczywiście oddajemy z dużym wysiłkiem i związane jest to z ogólnym dużym dyskomfortem. Osoby cierpiące na postać bie-, mieszaną I B S-a, u takich osób mogą występować naprzemienne okresy zaparć i następnie okresy biegunek. Do dodatkowych i często występujących objawów zaliczamy tu wzdęcia, zgagę, nudności czy na przykład obecność śluzu w kale. Zespół jelita nadwrażliwego to choroba, której objawy niestety nie ograniczają się tylko do dolnego odcinka układu pokarmowego. Osoby chore mogą również odczuwać dolegliwości obejmujące górny odcinek przewodu pokarmowego, czyli przede wszystkim żołądek i przełyk. Będzie to takie odczucie sytości, pełności, niezbyt przyjemny smak w ustach czy utrudnione przełykanie. Dodatkowo możemy mieć jeszcze dolegliwości, które kompletnie nie są związane z przewodem pokarmowym, czyli możemy odczuwać gorsze samopoczucie, odczuwać przewlekłe zmęczenie, osłabienie, bóle głowy. U kobiet często mamy do czynienia dodatkowo z zaburzeniami miesiączkowania, zaburzeniami oddawania moczu, zaburzeniami snu, z bólami różnego typu. Dodatkowo dochodzą bardzo często zaburzenia na tle psychicznym i właśnie te ostatnie, czyli takie stany lękowe, depresyjne, mogą jednocześnie nasilać nam objawy ze strony układu pokarmowego. Objawy, które wymieniłam, czyli te obejmujące i, i, i górne, i dolne odcinki przewodu pokarmowego, plus te symptomy takie pozajelitowe, pozapokarmowe, niestety utrudniają nam też diagnozowanie samego zespołu jelita nadwrażliwego. I przyjmuje się, że im bardziej pacjent skarży się na szereg objawów pozajelitowych, tym większe jest prawdopodobieństwo, że cierpi właśnie na I B S. Szacuje się znowu, że ponad połowa pacjentów z, ze stwierdzonym I B S-em cierpi jednocześnie na zaburzenia psychiczne o różnym nasileniu, czyli te zaburzenia lękowe, depresyjne, często obniżoną samoocenę, nieumiejętność radzenia sobie ze stresem, to też często konsekwencja samej choroby. Jednocześnie nasilające się za sprawą stresu objawy I B S-a skutkują też pogłębianiem się problemów psychicznym, psychicznych. Dlatego mm, zadaniem lekarza nie jest tylko zdiagnozowanie choroby układu pokarmowego, ale też konkretnych zaburzeń psychicznych. I w razie potrzeby oczywiście włączenie tutaj psychoterapii czy też mm, leków przeciwdepresyjnych.
Co zasadniczo może nam wpływać na rozwój I B S-a? Na pewno będą to wszelkie zaburzenia mikrobioty naszego przewodu pokarmowego, czyli tam zmniejszenie, zwiększenie liczby bakterii konkretnych, zmiana proporcji między nimi. O tych, o tej dysbiozie dużo, dużo już mówiłam. Dodatkowo mogą to być przebyte biegunki infekcyjne, bakteryjne bądź wirusowe. Częściej kojarzymy te rotawirusowe. Do tego dochodzą zaburzenia motoryki jelit, czyli całej naszej perystaltyki. Mogą one często wynikać z nieprawidłowego wydzielania hormonów czy też neuroprzekaźników, z tego, że nieprawidłowo czynnościowo działają nasze mięśnie gładkie. Nie zapominajmy o tym, że cały nasz przewód pokarmowy zbudowany jest właśnie z mięśniówki gładkiej, więc tam pewne zaburzenia czynności mogą też skutkować objawami I B S-a. Do tego oczywiście czynniki emocjonalne, psychologiczne, wszelkie zaburzenia psychosomatyczne, o których wcześniej już wspomniałam. Mamy też do czynienia niejednokrotnie z tak zwaną nadwrażliwością trzewną, czyli mamy taką sytuację, gdzie rozciąganie ściany jelita podczas naturalnego procesu fizjologicznego przesuwania się treści pokarmowej odbierane jest przez nasz układ nerwowy niewłaściwie. I odpowiedzią na tą sytuację jest właśnie ból brzucha, czyli wzmożona tutaj aktywność mózgu odpowiadająca za odczuwanie bólu. Do tego oczywiście możemy się przyczynić dietą nieprawidłową, czyli <laughs> przede wszystkim obfitującą w sztuczne węglowodany, cukry, ale też nadmiar fruktozy, czyli cukru owocowego. Dochodzą nam również alergie, nietolerancje pokarmowe. Te alergie I G E zależne, jeżeli chodzi o nietolerancję, to często mamy do czynienia z nietolerancją laktozy, fruktozy, nietolerancją glutenu, czyli samą celiakią. Możemy się również przyczynić do, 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 do wystąpienia I B S-a poprzez nadużywanie środków przeczyszczających, w momencie, kiedy chcemy na przykład intensywnie i szybciutko schudnąć, również nadużywając leków hormonalnych, antybiotyków, które totalnie nam zaburzają naszą mikrobiotę jelitową. Do tego dochodzą również operacje w obrębie przewodu pokarmowego. Zdarza się niestety, że rozpoznanie zespołu jelita nadwrażliwego jest błędne i wynika to stąd, że część chorób organicznych, takich jak alergie pokarmowe, jak celiakia, dają nam podobne objawy kliniczne jak zespół jelita nadwrażliwego. Dlatego pierwszym, najważniejszym narzędziem diagnostycznym jest bardzo szczegółowy i taki uważny wywiad. Kolejne kroki to różnicowanie I B S-a z innymi chorobami. Poza wywiadem należy wykonać przede wszystkim badania krwi, kału, często badania endoskopowe typu gastro czy kolonoskopia. Z badań wykonywanych z krwi oznaczamy najczęściej morfologię, elektrolity, przeciwciała w celu wykrycia celiakii, badamy T S H, czyli profil tarczycowy, ewentualnie wykluczając niedoczynność tarczycy. Badamy markery stanu zapalnego we krwi, czyli C R P, O B, badamy kał.
W celu na przykład oznaczenia kalprotektyny, będącej takim markerem stanu zapalnego jelit. Oznaczamy pasożyty, zwłaszcza lamblie, w celu nawet wykluczenia tutaj zakażenia pasożytami. Warto też wykonać badanie na krew utajoną w kale. To też dosyć istotny taki marker stanu zapalnego. Przy podejrzeniu konkretnych nietolerancji pokarmowych czy też alergii, no to tutaj robimy konkretne badania pod tym kątem. Jeżeli chodzi o kolonoskopię, dosyć inwazyjne badanie. Jeżeli <laughs> zaczniemy od tego, że najpierw sprawdzimy sobie kalprotektynę z kału, czy, czy oznaczymy pasożyty, czy krew utajoną w kale, no to te mniej inwazyjne są, są istotniejsze. Jeżeli chodzi o samą kolonoskopię, to zawsze wykonujemy ją już później, czyli po pięćdziesiątym roku życia, tak standardowo. U młodszych osób, jeżeli mamy objawy nawracające i utrzymujące się pomimo prowadzonego leczenia, no to wtedy tak, zawsze, plus jeżeli w rodzinie stwierdzono już raka jelita grubego, no to koniecznie, dlatego że kolonoskopia no, przede wszystkim ma nam wyklu- wykluczyć raka jelita grubego czy nieswoiste choroby zapalne jelit. Dodatkowo gastroskopia, fantastyczne badanie, <laughs> oczywiście je wykonujemy na przykład przy dużym podejrzeniu celiakii lub jeśli w badaniach krwi otrzymamy dodatnie wyniki przeciwciał przeciwko glutenowi. Zarówno w gastro czy kolonoskopii istotne jest, żeby pobrać też do badania wycinki błony śluzowej dla oceny stanu aktualnego. Dodatkowo osoby, które cierpią na bóle i wzdęcia bardzo uciążliwe, często poddawani są badaniu U S G jamy brzusznej. U kobiet często zachodzi potrzeba dodatkowego badania ginekologicznego, na przykład w celu wykluczenia endometriozy, która potrafi dawać również podobne objawy. Więc przede wszystkim sporo tu diagnostyki, ale właśnie bazującej na tym, żeby wykluczyć inne poważne <laughs> schorzenia. Co jeśli postawimy już diagnozę I B S, co z leczeniem? Niestety różnego rodzaju leki stosowane doustnie, które działają objawowo, no nie zawsze są skuteczne, <laughs> dlatego że tak naprawdę najistotniejsze elementy to zredukowanie stresu, wysypianie się, czyli zadbanie o nasz rytm dobowy i o taki ogólny, zdrowy tryb życia. Jeśli chodzi o dietę, no dobierana jest zawsze indywidualnie, indywidualnie, dlatego że duże znaczenie w tym przypadku ma sama obserwacja, no i sama postać choroby. Przy postaci zaparciowej oczywiście istotne będą produkty, istotne będzie jedzenie produktów zawierających błonnik, szczególnie ten rozpuszczalny, ale też ten nierozpuszczalny. Oczywiście picie dużej ilości wody, uprawianie umiarkowanej aktywności fizycznej.
Ale przy różnych formach I B S-a dobrze sprawdza się dieta o małej zawartości FODMAPów, tak zwany low FODMAP. Jest to taki skrót od trudnej nazwy fermentujących oligo, di, mono, sacharydów i polioli. Związki te wzmagają fermentację w przewodzie pokarmowym, przez co nasilają nam wzdęcia, biegunki, bóle brzucha. Dużo takich FODMAPów znajdziemy w szparagach, w czosnku, w cebuli, w roślinach strączkowych, w życie, pszenicy, w słodzikach, w gumach do żucia, więc tu warto chociaż przynajmniej czasowo unikać takich produktów. Jeżeli chodzi o dietę, też świetnie sprawdza się dieta bezglutenowa, bowiem okazuje się, że nawet trzydzieści procent chorych na I B S to chorzy, którzy mają nieceliakalną nadwrażliwość na gluten. Dlatego też wprowadzenie diety bezglutenowej u takich osób przynosi no, olbrzymią poprawę samopoczucia. Jednak warto podkreślić to, że wprowadzenie diety bezglutenowej powinno nastąpić zawsze dopiero po wykluczeniu celiakii. <clears throat> Inną możliwością, czy jakby dodatkową formą leczenia jest oczywiście podawanie probiotyków, prebiotyków, synbiotyków, czy też nawet przeszczep kału. Przede wszystkim te zabiegi umożliwiają nam poprawę całościowego funkcjonowania naszej mikrobioty jelitowej, mm, czyli pracujemy tutaj na naszych bakteriach. Jak widać, sytuacja z I B S-em nie jest taka prosta <laughs> i samo postawienie diagnozy kompletnie nie rozwiązuje nam problemu, pomaga tylko trochę lepiej zrozumieć to, co się dzieje z naszym ciałem. Aczkolwiek zdecy- warto przede wszystkim zaadresować konkretnie przyczynę tego stanu i naszego samopoczucia, bo bez tego w zasadzie nie da rady normalnie żyć. I mnie też się kiedyś wydawało, że brzuch może boleć, ma prawo boleć i nic w tym zaskakującego, ale kiedy odkryłam przyczynę tego stanu <laughs> rzeczy, no to żyje mi się zdecydowanie piękniej, czego i Tobie życzę. Do usłyszenia następnym razem.